Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Wzorem wszystkich poprzednich miesięcy, ba nawet lat, zapraszam dzisiaj do obejrzenia materiału, w trakcie którego opowiem Wam o swoich top trzech grach poprzedniego miesiąca. Tym razem na warsztat gry, które grałem w listopadzie. Listopad, muszę powiedzieć, że w porównaniu do października nie był aż tak intensywny, bo przecież w październiku miałem zarówno AgroWar, jak i również wcześniej planszówki pod Szyndzielnią, ale listopad też był interesujący i też grałem sporo ciekawych tytułów. Na tej liście w związku z tym znajdą się już nie gry, które ogrywałem na konwentach, bo siłą rzeczy w listopadzie na żadnym wydarzeniu nie byłem, włącznie z Allegramy, które też uznałem, że odpuszczę. Będą to wyłącznie gry grane standardowo w Lublinie ze swoimi znajomymi, z rodziną, a co na tym, co na tej liście się znalazło, to zobaczycie już za moment. Jak zawsze oczywiście będzie to lista trzech gier, to nie znaczy, że zagrałem wyłącznie w trzy gry, to znaczy, że spośród wszystkich tych, które zagrałem w listopadzie, to właśnie te trzy najbardziej przypadły mi do gustu, albo z jakiegoś powodu sprawiły, że na chwilę zatrzymałem się, zastanowiłem nad pewnymi rzeczami, skłoniły mnie być może do refleksji, bo i takie gry czasami wrzucam na tę listę. To niekoniecznie są te gry, przy których absolutnie najlepiej się bawiłem, choć w większości przypadków tak jest. Czasami są po prostu gry, które skłoniły mnie do jakiejś refleksji, które utkwiły mi w pamięci, albo których po prostu chciałbym Wam w trakcie takiego podsumowania opowiedzieć. Mając już ten wstęp, wstęp za sobą, zapraszam teraz do miejsca trzeciego. Zobaczcie, co tam się znalazło. Na miejscu trzecim pojawia się gra, o której do tej pory nie opowiadałem na Wojennik T V, a może w zasadzie opowiadałem, ale nie konkretnie o tej odsłonie tej serii, a raczej o grze, która pojawiła się na kanwach popularności tytułu, o którym dzisiaj opowiem. Mowa o grze Brzdęk nie drażnij smoka. Brzdęk nie drażnij smoka to gra wydana przez Lucrum Games w Polsce i stanowiła pierwszą część bardzo popularnej serii różnego rodzaju gier osadzonych w uniwersum Brzdęk, no może chodzących w oparciu o mechanikę, jaką zastosował Denen w Brzdęk. O Brzdęk opowiadałem w ramach recenzji Brzdęk Acquisitions Incorporated, a więc Brzdęk Legacy, ale samego Brzdęka, który zainicjował całą serię, nigdy Wam na kanale nie pokazywałem. To się zmieni, bo w ostatnim czasie uznałem, że to jest idealny tytuł do grania ze swoimi dziećmi w domu. W związku z tym w mojej kolekcji pojawił się także ten najstarszy, pierwszy Brzdęk nie drażnij smoka i dosyć intensywnie graliśmy w niego w listopadzie.
Muszę powiedzieć, że to był strzał w dziesiątkę pod kątem tego, czy faktycznie to była gra, dzięki której fajnie bawiliśmy się w rodzinnym gronie. Bo powiem szczerze, że kupowałem w zasadzie w ciemno, to znaczy, że wiedziałem, czego się spodziewać, grałem przecież Brzdęka, grałem Brzdęka Legacy i doszedłem do wniosku, że to jest gra, przy której faktycznie możemy fajnie się bawić. I faktycznie tak było. Brzdęk nie drażni smoka to gra, której przedstawiać raczej nie trzeba, ale z recenzenckiego obowiązku opowiem o niej kilka słów. Brzdęk nie drażni smoka to gra deckbuildingowa, w trakcie której każdy z graczy wciela się w rolę śmiałka wędrującego po podziemiach, po lochach i dąży do zdobycia cennego artefaktu. W trakcie tej podróży będziemy przechodzić przez różnego rodzaju komnaty, pomieszczenia, ale momentami będziemy także obiektem gniewu smoka, który gdzieś tam rezyduje w tych lochach. Za każdym razem, gdy tego typu smok przebudzi się, zaatakuje, istnieje ryzyko, że odniesiemy obrażenia i jeśli poniesiemy zbyt dużo tych obrażeń, to istnieje ryzyko, że zostaniemy ogłuszeni i przegramy w ogóle grę, jeśli nie wyszliśmy z lochu, zanim ktoś inny wrócił na powierzchnię. W trakcie rozgrywki będziemy pozyskiwać nowe karty do naszej talii. To będą karty znajdujące się na wystawce. Te karty będą pozwalały nam na odpalanie akcji, które znajdują się na każdej z tych kart, jak i również na generowanie energii pozwalającej na kupowanie kolejnych kart, generowanie butów czy też mobilności pozwalających na przemieszczanie się po lochach i generujących także miecze pozwalające na pokonywanie różnego rodzaju monstrów zamieszkujących podziemia i lochy. Gra jest płynna, gra jest szybka, gra jest emocjonująca. W trakcie rozgrywki będziemy wydawać bardzo często ów tytułowy brzdęk, czyli będziemy hałasować. I to nie dlatego, że chcemy, ale dlatego, że mechanika przewiduje, że każdą kartę, którą dobraliśmy na rękę, musimy zagrać w trakcie trwania naszej tury, a część z tych kart generować będzie tego typu hałas. Im więcej tego typu hałasu generujemy, tym większe ryzyko, że w momencie, gdy smok zaatakuje, zada nam jakieś obrażenia. Ot cała mechanika. Gra, która idealnie nadaje się do szybkiego grania w familijnym gronie, gra, którą śmiało można zagrać czterdzieści pięć sześćdziesiąt minut, gra, która doczekała się multum najróżniejszych rozszerzeń, zarówno po prostu pojedynczych pakietów kart, jak i również spin-offów, czy też kolejnych odsłon serii, takich jak Brzdęk w kosmosie, czy też jakieś, e, jakieś świątynie Małpiego Króla i tak dalej, i tak dalej. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Wystarczy, że spojrzycie na BoardGameGeek, wpiszecie Brzdęk i waszym oczom ukaże się gigantyczna lista produktów, które składają się na to uniwersum. Brzdęk nie drażni smoka to gra, która pojawiła się w mojej kolekcji w listopadzie, w którą intensywnie graliśmy, o której opowiem Wam także w ramach unboxingu, w ramach recenzji, choć, jak powiedziałem wcześniej, mało kto nie słyszał jeszcze o tym tytule. Miejsce trzecie. Brzdęk nie drażni smoka.
Na drugim miejscu listy dla odmiany ląduje gra, o której już opowiadałem na Wojennik T V, choć na moment kręcenia tego podsumowania wyłącznie w ramach unboxingu. O grze jednakże również opowiadałem w trakcie pokazywania Wam zdjęć z rozgrywek, które toczyłem w ostatnim czasie. Mowa o grze Radetzky's March: The Road to Novara. Gra traktująca o niezwykle interesującym momencie w historii, bo o wojnie piemoncko-austriackiej z tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku, a więc o wojnie, która między innymi przyłożyła się, czy też stanowiła jeden z kroków na drodze do zjednoczenia Włoch. Wojna, która zakończyła się porażką piemoncką, która spowodowała abdykację króla, króla Piemontu, ale to właśnie paradoksalnie ta abdykacja przybliżyła Włochy do późniejszego zjednoczenia, bowiem nowym królem Piemontu został następca tronu Wiktor Emanuel, który został później pierwszym królem Zjednoczonych Włoch. W Radetzky's March odtwarzamy przebieg bitwy o Nowarę, a w zasadzie całej kampanii, która doprowadziła do starcia pod Nowarą. W grze mamy do czynienia z kilkoma różnymi scenariuszami, które możemy od-, które możemy rozegrać w celu poznania mechaniki, w celu odtworzenia mniejszych starć toczonych w ramach tej kampanii, jak i również możemy zagrać całą kampanię, będzie to już jednak dłuższa impreza. Szczerze mówiąc jednakże jest to tytuł, który został zaprojektowany w taki sposób, że to właśnie w formie rozgrywki kampanijnej ta gra nabiera pełnych barw i to właśnie w takiej formie powinniśmy ją rozgrywać, jeśli chcemy najlepiej się przy niej bawić. W The Road to Novara mamy do czynienia z mechanizmem cheat pool, ale troszkę inaczej pomyślanym od bardzo wielu innych gier, bo nie mamy do czynienia z losowaniem znaczników aktywacji spośród puli wskazującej na wszystkie formacje znajdujące się na planszy. Gracze przed rozpoczęciem każdej tury, w oparciu o to, ile mogą rozkazów wydać, decydują, które żetony aktywacji umieszczają w kubeczku i może być w związku z tym tak, że jeżeli dana strona ma na przykład w trakcie danego scenariusza tylko, danego, danej tury tylko dwie aktywacje, a ma na planszy cztery formacje, to będzie mogła aktywować tylko dwie z nich. Mamy również ograniczone aktywacje, czyli znaczniki uniwersalne pozwalające na aktywację jednostek, których jeszcze do tej pory nie udało, nie poruszyliśmy w trakcie trwania danej tury, ale jest to znacznik o ograniczonym zasięgu funkcjonowania. Mamy również dowódców naczelnych, mamy Radetzkiego, mamy generała Chrzanowskiego, to polski akcent w tej grze i generalnie w tej wojnie, którzy to mogą ro-, wydawać rozkazy kilku różnym formacjom naraz, co pozwala nam skoordynować ataki, skoordynować działania oddziałów. Gra dosyć prosta mechanicznie, ale posiadająca kilka interesujących patentów, takich jak inaczej rozwiązany marsz, marsz forsowny od wielu innych gier, jak mały niuans polegający na tym, że możemy podglądać skład stosu przeciwnika wyłącznie w sytuacji, w której mamy oddział znajdujący się na heksie sąsiadującym, fajnie rozwiązaną mechanikę Mgły Wojny, fajnie rozwiązaną mechanikę polegającą na możliwości prowadzenia zarówno ostrzału artyleryjskiego, jak i udziału artylerii później w trakcie starcia między jednostkami, więc jest kilka interesujących pomysłów, które powodują, że Radetzky March jest grą dosyć oryginalną, mimo że dosyć prostą. To mi się bardzo w tym tytule podobało. W trakcie listopada grałem zarówno pojedyncze scenariusze, wpierw scenariusze spotkaniowe, pierwsze, które w zasadzie mają nauczyć gracza systemu, a później rzuciłem się także w rozgrywki kampanijnej i to właśnie w tej formie Radetzky March najlepiej będzie się sprawdzać. Jest to oczywiście wtedy już dłuższa rozgrywka, ale dająca w pełni, w pełni satysfakcjonująca, bo pozwalająca na wykorzystanie całej palety możliwości, które ta gra oferuje. O Radetzky March opowiem oczywiście jeszcze niejednokrotnie, przede wszystkim w trakcie recenzji, która dużymi krokami zbliża się do Was i która pojawi się niebawem na Wojennik T V. Radetzky March, drugie miejsce na mojej liście gier listopada. Miniony miesiąc był, jak powiedziałem na samym początku tego materiału, miesiącem, w trakcie którego nie jeździłem na żadne konwenty. I w trakcie listopada grałem zarówno ze znajomymi, jak i również z rodziną, ale grałem również solo. I jedną z tych gier, nad którymi najdłużej spędziłem, nad którymi spędziłem najwięcej czasu, ale jednocześnie tych, które dały mi największą satysfakcję, była gra traktująca o wojnie indochińskiej. Hoa Binh tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt dwa The Battle of the Black River. Hoa Binh to gra wydana w periodyku Vae Victis, a więc francuskim czasopiśmie, w którym to poza samymi artykułami traktującymi o wargamingu, jak i również o grach bitewnych, pojawiają się także gry planszowe. Te gry są wydawane w formacie mini, no może nie całkiem mini, bo mini to gry pocztówkowe, ale jednak troszkę mniejszym od standardowych gier wojennych. Standardowo mamy do czynienia z mapą, mamy również do czynienia ze sztancowanymi żetonami, co również istotne i co warte podkreślenia, żetonami, które są niezwykle atrakcyjne wizualnie. To dotyczy wszystkich gier wydawanych przez Vae Victis. Bardzo podoba mi się w przypadku tych gier to, że te żetony są zawsze małymi dziełami sztuki. To nie są symbole NATO, tak jak to w bardzo wielu innych przypadkach bywa, ale to są sylwetki żołnierzy, to są sylwetki pojazdów. To mi się zawsze bardzo w grach Vae Victis podobało. Hoa Binh to gra, która przenosi nas do okresu wojny indochińskiej, a więc, jak dobrze wiecie, mojego ulubionego okresu w historii. Okresu, który stanowi mój konik i co za tym idzie, zawsze gdy widzę grę traktującą o wojnie indochińskiej, to rzucam się na nią i jestem absolutnie zawsze zainteresowany każdym tego rodzaju tytułem. Kiedyś pokazywałem Wam na kanale grę R C cztery La Route de la Mort, traktującą o ewakuacji Cao Bang, a więc bitwie, która miała miejsce nieco wcześniej niż Hoa Binh, natomiast elementem wspólnym jest osoba autora, bo obydwa tytuły zaprojektował, zaprojektował pan Liron. Lionel Liron stworzył zarówno R C cztery, jak i Hoa Binh i szkielet mechaniczny obydwu gier, które są przeznaczone dla jednego gracza, jest dokładnie ten sam. W trakcie rozgrywki poprowadzimy siły francuskie, których zadaniem w Hoa Binh będzie opanowanie tytułowego Hoa Binh, umiejscowienie także wzdłuż rzeki Czarnej sieci placówek sieci placówek i punktów ochronnych ufortyfikowanych, a następnie odparcie, odparcie kontrataku Wietminiu i na końcu gry ewakuacja tych placówek oraz ewakuacja samego Hoa Binh. Czyli w praktyce w grze będziemy mieć dokładnie to, co zadziało się historycznie, bo Francuzi faktycznie zajęli Hoa Binh, umiejscowili wzdłuż Czarnej Rzeki szereg placówek, ale później w wyniku presji Wietminiu ewakuowali zarówno placówki, jak i samo Hoa Binh. Dokładnie to samo zadzieje się w trakcie rozgrywki, gdzie wpierw inicjatywa należy do Francuzów, ale ta inicjatywa będzie bardzo krótkotrwała. Później to Wietmiń ze swoich baz, które w trakcie każdej rozgrywki będą pojawiać się w różnych miejscach, będzie, będzie wychodzić i rozszerzać na zasadzie budowy pajęczyny sieć swoich oddziałów i powoli będzie dążyć do odcięcia albo do zdobycia i zniszczenia francuskich sił gdzieś wystawionych na ich, na uderzenie Wietnamczyków, czy to w dżungli, czy to w posterunkach, które Francuzi ustanowili. Gra, która mnie osobiście bardzo pasuje tematycznie, która mechanicznie trochę zgrzyta, bo mimo że jest to szczebel wyżej od R C cztery, o którym opowiadałem na Wojennik T V, to jednak jest to w dalszym ciągu gra, w której jest trochę niuansów w zasadach, które powodują, że w trakcie pierwszych partii będziemy często drapać się po głowie, zastanawiać, czy na pewno gramy poprawnie i czy na pewno gramy tak, jak autor to zamierzał. Warto oddać, że Lionel Liron bardzo szybko odpowiadał na wszelkie pytania, które mu zadawałem, bo o ile miałem jakiekolwiek wątpliwości, słałem mu je przez B G G i jeszcze tego samego dnia Lionel odpowiadał. Więc tu chapeau bas Lionel, naprawdę świetne podejście, choć umówmy się, tego typu rzeczy powinny być też już ujęte w instrukcji, więc powinno być to dopieszczone na tamtym etapie. Niezależnie od tego, Hoa Binh jest grą interesującą, w szczególności tematycznie, mechanicznie też poprawną, emocjonującą, graną na dwa tempa, pełną niesamowitych zbiegów okoli-, pełną niesamowitych, niesamowitych zwrotów akcji, pełną jednocześnie dramatycznych momentów, gdy próbujemy naszymi konwojami przedrzeć się przez wietnamskie pułapki, możemy poczuć klimat wojny wietnamskiej pełną gębą. Hoa Binh to właśnie ta gra zajmuje pierwsze li-, pierwsze miejsce na mojej liście gier listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak zawsze bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam także za, o, zapraszam Was także do innych materiałów na Wojennik T V. Zajrzyjcie także na mój Facebook, na Instagram oraz na Twittera. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.